Witam w lofcie po, po bardzo fajnej nocy i na specjalne życzenie Michała pokażę, jak się przygotowuje picie w mongolskim kociołku. Sprawa jest bardzo prosta, wręcz banalna. Kociołek napełnia się wodą w ilości takiej, jaka jest potrzebna. Najlepiej taką wodą żywą, niechemiczną, niechlorowaną. Następnie zapala się gaz. To jest też czynność banalna. A w kociołku jeszcze wcześniej się patrzy, czy nie ma pająków, bo nieraz pająki bywają w kociołku. Coś tam robią. I następnie, w zależności od tego, co się chce pić, ja akurat włożę suszone liście rośliny aritaco. To jest taka roślinka, która tu rośnie sobie wszędzie i, i wzmacnia system immunologiczny. Ja sobie to, to, to piję rano, taką, taką herbatkę ziołową, a do tego dorzucę parę liści, parę liści łajuzy. Łajuza z kolei to jest roślina. Łajuza jest zajebista tak naprawdę. Eee, łajuza jest zajebista, ponieważ jest to... Nie ma ani teiny, ani kofeiny, czy tam może ma trochę bardzo, bardzo mało teiny, ale powoduje taki stan koncentracji, skupienia. I to jest po prostu coś fenomenalnego, jeśli trzeba robić coś, czego nie, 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 nie lubi się robić. Więc ja na przykład, jeśli mam do robienia jakichś rzeczy na komputerze, które mnie denerwują <laughs> i odkładam je od tygodnia czy od dwóch, to po prostu łajuza wytwarza coś takiego, że zaczynam to robić i jest to, to, to coś, czego nie chciałem robić, jest fascynujące. Nie jest to tylko moja opinia, wytestowałem to też na, na, na dwójce moich znajomych pracujących z komputerami i powiedzieli, to jest zajebiste. Więc yy, do kociołka dorzucam po suszone takie po, po, pościskane liście łajuzy. Jak ktoś chce kupić łajuzę, a no i miesza się tym oto yy, kazachstańskim nożem. Miesza się i przykrywa się tym oto stalowym hinduskim talerzykiem i po prostu gotuje się. Yy, I będzie wszystko gotowe. Jeśli ktoś chce łajuzę, odzywać się. Yy, tutaj sprzedajemy wszystko.